Dobra, Czarek ma czas, to mogę zadzwonić do Czarka. To dawaj. A. Tu. Halo?
Hej, cześć. Nie wiem, czy mnie słychać.
A słychać?
No słychać.
No.
Co tam, Ewa?
No, chcę ci dać delikatną reprymendę, wiesz za co.
No kurde, no nie wiem, no domyślam się może, a nie wiem. No, mówię, no dawaj tą zjebkę mi i tyle. No.
No, bo ja tyle razy ci zwracałam uwagę, Czarek, za te komentarze twoje tam.
<laughs>
Już miałam ci wcześniej ten, ale nie miałam czasu, zaganiana byłam. No teraz też jestem właściwie w biegu, bo ten, mam obiad robić, a jeszcze tutaj ktoś na Skype'ie, a jeszcze ty i jeszcze przesłuchać muzyczki. Dobra, to tak na marginesie. No, o te komentarze, bo tam brzydko pisałeś. No i zabrałam ci tego, moderatora. Słuchaj.
A to, mnie to tam wiesz, kurde, no ja cię kręcę, no komentarze komentarzami, po prostu to jakiś spontan był wtedy i no kurde, no nie gniewaj się, co nie?
No. No. Nie, no chodzi o to, że zobacz, jak załóżmy, jest jakiś Adam, bo ty tam chyba do Adama się przyczepiłeś i tam, nie wiem, spadaj czy coś tam, czy nawet spierdalaj napisałeś, czy jakoś tam.
Także, a to nawet nie wiem, <laughs> nie pamiętam.
A to pijany byłeś wtedy?
Możliwe, możliwe, możliwe. No.
No. Także wiesz, słuchaj, ja daję każdemu szansę i to powtarzam, i mojej agenturze, i ty też jesteś już jakąś tam częścią mojej agentury, się śmieję z tej agentury. Także czym innym jest rozmawianie, my jako rozmawiamy, a czym innym jest pisanie na czacie, żeby się nie wkręcać w to, co my sobie rozmawiamy.
A ja właśnie czasami właśnie za bardzo wkręcam w te czaty i właśnie tak wychodzi, jak wychodzi. <laughs> Dlatego, no, wiesz, no, reprymenda reprymendą, jak mi tam coś podpowiesz, ewentualnie mi tam dasz jakąś tam pstryczka w nosek, no to się uspokoję, no ale tak to wiesz, no to ja komentuję po prostu, no wiesz, no.
No. Ale nie wiem, czy zauważyłeś, olałam twoje komentarze, bo na pierwszej transmisji, tam którejś z pierwszych, co tam pisałeś właśnie, tak nie teges, to ja ci zwróciłam na transmisji uwagę, ale olałam, bo ja przeczytałam to podczas transmisji, co tam napisałeś, ale olałam te twoje komentarze.
No i bardzo dobrze.
Nie chciałam rozkręcać negatywnych tych, żeby nie było ostrzej w rozmowie.
No i No i bardzo dobrze, bo wtedy akurat Ewa, akurat trafiłaś, nie wiem, akurat chyba to jest akurat, nie wiem jaki to był live czy coś, ale akurat trafiłaś idealnie, że po prostu no miałem, kurde, troszeczkę wkurzony byłem i tyle, no. No i robiłem swoje, no. Znaczy, no, robiłem swoje, no przepraszam. Źle to.
Alkohol robił swoje.
No właśnie, no właśnie, no właśnie.
<laughs>
A ja robiłem swoje według tego alkoholu, dlatego, no kurde, no czasami, ale po jakimś czasie ci odpisuję, albo gdzieś tam piszę, że no jednak to było złe.
No, ale zobacz, moja praca jest, że tak powiem, bardzo ciężka. Ktoś może powiedzieć, że ja nie pracuję, ale zobacz, to jest naprawdę bardzo ciężko takiego Adama ujarzmić i czy Rafała, czy innych, a ja naprawdę widzę delikatną poprawę. I nawet no, niektórzy, z kim tam rozmawiam, to też dostrzegają, że już co niektórzy się zaczynają gryźć w język podczas rozmów. Czyli tam to jest jednak moja praca, żeby no, zwracać uwagę na wypowiadanie się.
No i chwała ci za to, Ewcia. No ja pierdykam, przecież ten Adaś czy Rafał, przecież jak oni się wypowiadają, tak?
No.
No ale w konfrontacji delikatnej, ale to trzeba było czasu. No, okazało się, że jednak potrafią rozmawiać normalnie, tak?
No ale zobacz, to niekoniecznie musi być tylko moja, bo ja załóżmy gdzieś tam może zaczęła, może ktoś inny zaczął, ale jednak może się zastanawiają, czyli później sobie pogadają, a może faktycznie, może sami ze sobą porozmawiają, jako sam ze sobą się zastanowi nad tym. Przecież Swata też tam ileś razy też się ugryzł w język i troszeczkę zaczął inaczej się wypowiadać, bo ja gdzieś też powiedziałam, że on głupkowato się śmieje. Także wiesz, no, czyli zaczynają no, myśleć. Jeszcze mam opory co do Gugu, żeby jej, nie wiem jak podejść, bo też jej ileś razy też mówiłam, nie wiem jak do niej podejść, no, żeby ona taka wulgarna nie była jako kobieta, bo szczerze mówiąc mi kobiecie przynosi wstyd, jak jest tak bardzo wulgarna.
No ja też to zauważyłem, ale ona, Gugu jak zaczyna, jak zawsze z tobą rozmawia, no to ona już jest pod wpływem delikatnym.
Jakbym nie mógł powiedzieć, no, około promila, promil 50, mniej więcej. No i jeszcze nagabuję swojego tego gacha, żeby z tobą gadał.
No, ja się rozłączyłam w którymś momencie, bo też mnie wzięli tam, a może ktoś inny, już nie pamiętam, na Skype'ie i ten, z pół godziny porozmawiałam i się rozłączyłam.
No ale to jest dla mnie chyba śmieszne, kurde. Gugu z tobą gada normalnie, nawet na live'ach, jak miałaś jakieś live'y, ona rozmawiała normalnie. Ja nawet swego czasu tam kiedyś tam dołączyłem na tym Skype'ie, ale później zacząłem słuchać, co ona pieprzy, no to naprawdę ona tylko i wyłącznie pod wpływem alko jest, albo pod wpływem jakichś innych środków, nie wiem jakich, ja takich nie zażywam, bo ja bym się tak nie zachowywał, tak dziwnie, ale no kurde, jeszcze ten jej guguś, cały guguś, <laughs> no to przecież to dla mnie to jest śmieszne, no ja cię kręcę, no nie wiem jak to nazwać, no ale żałosne po prostu.
No. No nie umiem jeszcze do niej podejść. No troszeczkę takie podchody robię, nie wiem, pewnie zauważyłeś, że no bo nie chcę wchodzić w negatywne relacje, ale no nie wiem.
Ale z nią w negatywne relacje wejść to jest kwestia 3 sekund.
No i właśnie dlatego ja się szczypię.
Wystarczy. No właśnie, <laughs> dlatego ja też jak oglądam, słucham, nie oglądam może, ale słucham, no to ja też się szczypię, bo ja czasami, jak jestem u was na tych, jak to nazwać, nie, może nie na tych waszych transmisjach, tak?
No.
No to kurde, no ta Gugu naprawdę ona prowokuje, ona naprawdę prowokuje, za każdym razem prowokuje. I aż ciężko jest jej nie odpowiedzieć, co nie?
No, ale wiesz, dla mnie, że tak powiem, ona jako postać nie jest tak bardzo priorytetowa jak Jasiek z Toronto, co nawet w rozmowie przeklełam. <laughs> Nie wiem, czy słyszałeś, ale po prostu aż przeklełam przy Jaśku. No. Także, ale i tak w nagraniu, ale wiesz, i tak w nagraniu nie wyszło tak ostro, jak ja ostro powiedziałam, czyli mikrofon gdzieś ten wirtualny przyciszył, czyli tak jak coś się walnie, to mikrofon ten nie zbiera tak głośno jak, <laughs> no, jak w realu.
No nie. Tak.
No.
Wyciszyło trochę. Ten twój wkurw troszeczkę wyciszyło.
Tak, tak, tak.
<laughs> Ale spoko.
A to nawet jak puszczałam syreny jakieś, to później przesłuchiwałam, nawet jak mi tutaj w mieszkaniu wyło, czy syreny te no, strażackie, to słyszałam, to też nie tak głośno, czyli te mikrofony jednak wyciszają za głośno, jak jest.
A to wiesz, no, nie wiem, jaki masz tam system tego wygłuszania całego, bo to też jest systemowy. Z Windowsa tam nie wiem jakiego masz, jedenastkę.
Dziesiątkę mam.
Dodatkowo. Dziesiątkę. Ja mam tą jedenastkę, ale tam powyłączałem te wszystkie tam pierdoły, które są. Ale mniejsza o to. Mniejsza o to. No, to dodatkowo jeszcze wygłusza ten system, ale jeszcze masz tego OBS-a, on też jeszcze robi chyba swoje, co nie?
To znaczy, wiesz co, ja korzystam z mikrofonu z kamerki i tam chyba jest coś wbudowane od razu. Nie wiem, tych ustawień jest za dużo. Nie ogarniam.
<laughs> Kurde, ty nie ogarniasz? <laughs> Jak ty ostatnio pokazywałaś tego, kurde, OBS-a, coś tam, wiesz, z tymi ustawieniami, z tym wszystkim, no to ja nie ogarniam, ale ty teraz mówisz mi, że nie ogarniasz dźwięku. Nie, no Ewa, przestań.
No bo ja ogarniam to jako system, ale ja się na tym nie znam.
<laughs>
Ja to intuicyjnie ogarniam. Na logikę.
No to właśnie. No ale że nie ogarniasz, no.
Gdybym się znała, gdybym się na tym znała, to bym bardziej mogła coś ogarnąć. A tak nie ogarniam od strony, no ile musiałabym czytać na ten temat, co, gdzie, a ja się na tym nie znam, czyli wiesz, jak są techniczne, znowu przejdę do jakiegoś słowa, znowu szukać gdzieś dalej, to już bym zapomniała to, co na początku czytałam. <laughs> Wiesz, o co chodzi. Halo?
No nie, no słyszę, słyszę cały czas.
No. Myślałam, że się rozłączyło. No. Dobra, Czarek, to ci nie będę przeszkadzała. No, tylko tam pamiętaj, żeby się szczypać. Nawet alkohol, to ty kontroluj alkohol, a nie alkohol, żeby ciebie kontrolował.
Dobrze to powiedziałaś.
<laughs> No.
Dobra, spoko, ja spróbuję to ogarnąć. No i myślę, że będzie okej. No.
No, żebyś się nie wkręcał tam w ten...
Dobra, spoko. Dzięki za reprymendę.
Co innego napisać, ale może tak grzeczniej, kulturalniej coś tam, a ty takie, no, brzydkie słowa tam na czacie napisałeś.
No wiem, no wiem. <laughs> Sorry, sorry bardzo, ale <laughs> O życie, no.
No. No. A zabrałam ci moda, żebyś tam za bardzo się nie ten. No.
Nie, wiesz, z tym modem to...
<laughs> I się nie gniewaj na mnie, że ci zabrałam moda.
Ale to, kurde, ja tam nawet się nie przejmowałem, że mam moda w ogóle. Kurde, Ewa, sorry bardzo. No.
No.
<laughs> Nie jestem z takich, że wiesz, jak ktoś ma moda, wiesz o co chodzi, są ludzie tacy na niektórych kanałach gdzieś tam, że dostaje moda i już jest, wiesz, FIFA Rafa, co nie? <laughs> To jest najlepsze.
No ja jak dostałam moda u tego, u Rademenesa, to ja tam, no, brzydkie ten. A ja wiedziałam, no skąd ja mogłam wiedzieć, że mam nie usuwać jakichś brzydkich tych, jakichś kłótni mam nie usuwać. No dał mi moda, no to po to, żeby moderowała, no to żeby kłótni nie było. A później miał pretensje, że ja <laughs> usuwałam komentarze.
Ale po prostu inny kontekst miał, inny content, po prostu no, i chciał to zostawić, tak? Luz, luz. Wiem, wiadomo o co chodzi, no.
No.
Spoko, dzięki Ewa za rozmowę.
No. No i nie gniewaj się na mnie, że tak ten reprymendę jakąś ci tutaj daję.
Spoko, fajnie było. Nie, no, nie, no luzik, przecież rozmawiamy jak ludzie, no.
No.
Kurde.
Dobra.
Spoko.
No, no, pozdrówka.
Pozdrówka, zdrówka życzę i tyle, no.
No, no, hejka.
Zdrówka, no.
No, hej.
Przede wszystkim.
Toż tak, taka rozmowa, reprymenda, tak Ewka rozmawia ze swoimi agentami. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy będą to oglądać, tego słuchać. A tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego jakiegoś nagranka. Pa, pa. A, gorąco u nas dzisiaj. Zdjęłam ten, tylko sobie taki golficzek. Właśnie kupiłam sobie ostatnio takie golficzki na ten, bez rękawków. A, ciemny stanik mam pod spodem. <laughs> Ale miałam bluzeczkę jeszcze tą granatową, a już wrzuciłam do prania. Ale się spociłam, więc ciemny stanik mógł być, a teraz no sam, no, taki, no dobra. <laughs> Pa, pa.